Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, witam Was o poranku. Mamy dzisiaj niedzielę. Przychodzę ze śniadankiem, już Wam mówię, co mam. Chlebek taki trochę razowy, ale taki wiecie, jeszcze nie zupełnie. Do tego jajko, awokado, którym rozsmarowałam po prostu kanapkę. Posmarowałam kanapkę awokado, trochę skropiłam cytryną. Na to jajko, szczypiorek i co? I pomidorek. Zabieram się za jedzenie. Potem wypijam kolagen. O nie, rabusia jakiś włos. I co? I włączę sobie coś teraz na kompie. I sobie coś tam pooglądam, później jeszcze muszę się uczesać, bo jeszcze jestem tak, wiecie, na wpół ogarnięta, na wpół nie. Obcinałam mężowi włosy. Wiecie co, moi drodzy, dzisiaj jest straszny dzień, jeśli chodzi o pogodę. Cały czas od rana pada. Dosłownie leje, jest ulewa, także no, siedzimy w domu. Dzisiaj jest w ogóle niedziela i tak sobie pomyślałam, że ta niedziela jest taka organizacyjna. Wiecie, ja spędzam czas trochę w kuchni, szykuję obiadek, dziewczynki trochę tam się uczą, czytają sobie i ogólnie, wiecie, tak jakby pranie się pierze. Nie mamy takiego dzisiaj dnia, żeby tak, wiecie, leżakować i odpoczywać, tylko raczej, moi drodzy, zajmujemy się takimi obowiązkami, które gdzieś tam nam umykają w tygodniu. Jutro oczywiście też będzie na przykład w planach odkurzanie, jakieś tam mopowanie, sprzątanie toalety na dole, ale ogólnie dzisiaj też nie brakuje zajęć. Przed chwilą wróciłam z kuchni. Na szczęście mam ryż dla siebie, dla dziewczyn gotuję ziemniaki, będą miały takie pieczone kurczaczki w piekarniku, także super. Jeszcze jakąś suróweczkę zaraz wymyślę. I tak minie oto dzisiejszy dzień. Obiecałam też dziewczynom, że dzisiaj wieczorem spędzamy razem czas, mianowicie będziemy sobie robiły maseczki, taki wiecie, wieczór z mamą. I wprowadzam takie wieczory teraz raz w tygodniu. Jak czasami się nie uda, no to wiecie, raz na 2 tygodnie. Babski wieczór, gdzie my będziemy sobie spędzały czas, właśnie robiły sobie jakieś maseczki, coś w tym stylu, wiecie. Chociażby, nie wiem, z herbaty sobie zrobimy te maseczki, coś tam przekąsimy, może razem obejrzymy. Taki jest ogólnie plan. Wydaje mi się, że to jest fajny plan. Często angielskie mamy też tak spędzają czas ze swoimi córkami. To poprawia ich więzi i ogólnie podoba mi się ten pomysł, więc dziewczyny już się nie mogą doczekać. Może coś jeszcze obejrzymy, no nie wiem, wiecie, no pada deszcz, więc będziemy sobie organizować dzisiaj dzień w domu.
Pytaliście mnie, czy pokażę jakieś zmiany na ogrodzie. Tak, pokażę Wam w jednym z kolejnych vlogów, bo teraz jakby pada deszcz. Fajnie jakby to wszystko było wyschnięte. Pogoda nie dopisuje od jakiegoś czasu. Wiecie, sporadycznie są dni, gdzie świeci pół dnia słońce, ale jednak sporo pada. No, sporo pada. Był taki czas, że był upał, a teraz jest tak średnio. Ja już zmontowałam też dzisiaj dla Was vloga, jest niedziela, dostaniecie dawkę takiej małej energii od nas na wieczór. Zobaczcie, moi drodzy, jak pada i jak jest ciemno. Wprawdzie mamy już prawie 19, ale no zobaczcie, co jest na zewnątrz. Pada już tak parę godzin. My z dziewczynami zabieramy się już za nasze spa. Dziewczyny poszły się wykąpać. Matysia tu przyniosła jakieś maseczki. Wiecie co, mamy maseczkę w ogóle, rozbawię Was pewnie. Jeszcze świąteczną, której ja nie zużyłam. Mamy też jakąś tam na nosek, ja mam z Hello Body taką naturalną. Mamy tu taką zwykłą pomadkę, po prostu też z Hello Body naturalną. Chcę przynieść jeszcze tonik naturalny, no tak, żeby było fajnie. Zrobię jakiś popcorn. Ja też jeszcze muszę zmyć cały, wiecie, makijaż, bo mam posmarowany. Ja będę miała troszeczkę inną pielęgnację niż dziewczyny. Możliwe, że zrobię sobie paznokcie. Musi być fajnie, przyjemnie i spędzimy czas, żeby ze sobą porozmawiać. Nie mogę nadziwić się temu, jak strasznie pada. Powiem Wam, że też planuję zrobić jakąś fajną herbatę. Chyba właśnie pójdę do kuchni i przygotuję nam jakąś herbatkę, tak żeby też przyjemnie się siedziało. Jeden kubeczek, drugi i jeszcze jakieś inne, żeby nam się tu nie plątały. Dobra. Ups, dziewczyny będą miały imbir, Lila taką mniejszą, imbir z limonką, a ja zrobię sobie miętę. Mięta wspomaga trawienie, tak się nazywa, to jest taka bio, widzicie, mięta. Muszę sobie wziąć takie opakowanie. Taki kwiatuszek muszę sobie, moi drodzy, użyć, żeby mi się te wszystkie fusiki, o, żeby mi nie przeszkadzały. Dobra. Naszykuję nam jeszcze jakieś owocki i pokażę Wam, jak to będziemy dzisiaj spędzać wieczór spa. Szykuję od razu, moi drodzy, będę robiła kanapki dla dziewczynek na kolację. Szykuję dla nas przekąski zdrowe. Zalejemy teraz herbatkę, żeby każda miała coś, wiecie, do picia. Możliwe, że zgodzę się i dziewczyny dostaną jeszcze jakiś taki trochę mniej zdrowy napój. Tutaj za dużo trochę, za dużo wlałam, muszę ulać. Zabieram się za robienie kanapki i może wezmę jeszcze jakiś, wiecie, sok słodki, niech będzie uczta. Rabuś, czy ty też chcesz spa?
Tak? Będziesz nakładał sobie maseczkę? Rabuś? Chcesz? Dobra. A daj łapkę. Daj łapkę, panci. Daj łapkę. Dam Rabusiowi. Daj łapkę. Wąchasz, tak? Daj łapkę. Pięknie grzeczny Rabuś. Będziesz u nas na spa. I dobra, wymyśliłam, że zapalę nam świecę z Yankee Candle i tu mam taką eko. Zobaczcie, dostałam i jeszcze nie miałam okazji tej świecy użyć. Zaniosę ją do pokoju. Przygotowałam drugie picie, stwierdziłam, że będą soczki też i szykuję dalej rzeczy, potem pójdę się przygotować. Myślę, że podaję Wam tu, moi drodzy, fajną koncepcję spędzenia czasu ze swoimi dzieciakami. Możecie wymyśleć, nie wiem, mężczyźni wieczór gier z synem, a kobiety wieczór spa z kobietkami. I czy te kobietki będą miały 3 latka, czy 10, czy 15 lat, to na pewno im się to spodoba, tylko wiadomo, wymyślamy jakby ten wieczór pod względem tego, co pasuje bardziej do wieku dziecka. No bo wiadomo, że 3-latka nie będzie sobie robiła maseczki, ale można sobie moczyć nóżki na przykład w misce, jakieś dodać mydełko fajne, zrobić fajną kąpiel wspólną. W ogóle można naprawdę dużo fajnych rzeczy wymyśleć, a ja tu dalej działam, szykuję. No i moi drodzy, Matysia już jest wykąpana, w piżamce, gotowa na wieczór spa. Dzisiaj Was zaprosimy chwilę na nasz wieczór spa, ale normalnie nie wpuszczamy nikogo, nie? Bo to babski wieczór. A tutaj Lilusia też już się wykąpała, przyszła z kocykiem. Pokażę Wam, co my tutaj mamy. Zestaw Semilaka, to dla mnie, herbatka, soczki, jak widzicie. Pełno różnych kosmetyków, kremików, jakieś masażery i tak dalej. Dużo świeczek, ananas świeży, dużo różnych świeczuszek.
Jakieś kanapeczki?
I tak, tutaj nam świecą lampeczki.
Tutaj są moje tete, przyszło.
I kominek zapaliłam, żeby było przyjemnie. Zapaliłam kominek, tutaj jakieś lampeczki. Normalnie w pomieszczeniu jest ciemniej niż pokazuje aparat. I ja, moi drodzy, też jestem już bez make-upu. Wszystkie zakładamy sobie opaski, żeby wiecie, jak maseczki sobie zrobimy, to żeby wszystko było ok. I czekamy na Lilę, a ja jeszcze robię jedną rzecz w kuchni. Słyszycie ten dźwięk? Tak, tak, robię popcorn. Popcorn włożę nam w takie oto, jak widzicie, torebeczki. W tym będzie popcorn.
Torebka, której używaliśmy.
Jak... Tak, te same torebki, ja mam ich dużo. Znaczy jeszcze 3. <laughs> Dobra. Jesteś gotowa?
Jejku!
Ale pachnie. Popcorn mamy o smaku maślanym. Uważaj, bo on jest gorący, przesuńcie się. Bo teraz leci taka gorąca para z niego. Widzicie jaka? Jak on pachnie, girls! O, A! Dobra, poczekajcie, bo to może nie ma. Nie, to nam się wysypie. To trzeba mocniej trzymać, konkretnie dziewczyny.
Tak?
Ale tak, żebym miała tu na górze.
No.
Trzymaj, Mati, tu, a ona z jednej strony. I wtedy ja wsypię. O, jakie ciepłe. Dobra, bo nie wiem, ile zostało, żeby było porówno.
O!
Poczekaj, Lila, bo jeszcze może ci dosypię. Rozszerz, Matysia, dwoma.
Lila, muszę, żebyś trzymała.
Musisz rozszerzyć też z Matyldą.
Lila.
Pomóż, kochanie, teraz jej.
Boję się, że to nie dotknie. Nie, to nawet nie jest takie gorące.
To już nie jest aż takie, to już zaczyna... Pokaż, ile tu jest, to jest trochę więcej. Tu się trzy przykleiły. No, jest parę więcej. Wyrównamy to trochę.
Już?
Już, proszę dziewczyny. Ten jest Lili, bo już po prostu...
Ojejku!
O, jakie cieplutkie.
Ale taki Tuesday.
I Lila, chodź do nas, dziewczyny mają spa! <laughs> Gdzie jest Lilusia nasza? No i co? Od czego zaczynamy?
Kanapki.
Nie, chyba zaczynamy z...
Może po kanapeczce najpierw.
Okej.
Dostałaś lepszą miejscówę. Bo jeśli ja będę robiła paznokcie, to tu mam kontakt.
Mama?
Ja mam pytanie, czy umyłaś zęby?
<laughs> Dziewczyny jedzą kolację.
Jeszcze nie. Good.
Good. Umyjecie później.
Bo mamy orange juice. A orange juice i mycie zębów nie idzie razem.
A ja już zaczynam od pielęgnacji. Przygotowuję skórę na mega maseczkę. Robisz na nos?
Tak. To jest pierwszy step.
Oczyszczanie wągrów na nosie, tak? <laughs> Pięknie, Lila, dobrze. Już wy to nie...
Już?
No nie wiem, obejrzyj. Szyjkę.
Nie wiem, którą.
Szyjkę?
Szyjkę. <laughs>
Mama, to nie ma być na szyjkę.
Robi serio! Naprawdę, przecież widziałeś, że ja czyściłam też szyjkę.
Nie.
Miksturę. Lila, a ty masz bożonarodzeniową maseczkę.
Mama, a mogę?
Mama, powąchaj.
Potrzebuję jakiś paintbrush.
To... O, i co? To fajniej pachnie?
No.
Podoba ci się?
Dlatego mówię powąchaj.
Tylko wiesz co, ona będzie bardzo mokra, ja ci pomogę. Pokaż.
To live if I can't be with you.
Tu położymy, wiecie? Ja to nie lubię, że ona jest taka, że bardzo mokra, Lila.
Ej, to jest pumpkin w środku. Cześć akcja?
Ekstra. Aha, to jest baza, żebyś przykleiła, tak?
Tak, i to jest taki peeling.
Rozumiem. No dobra. I mamy maseczki, słuchamy sobie muzyczki. O, jestem potworem! I Matysia też ma. Zobaczcie, co ona wykombinowała. Przecież musiała mieć inaczej niż my. O. I disco, dziewczyny! Uuu!
Kochani, popatrzcie, jak je się pineapple, jak ma się maskę.
Ciężko, nie? Z tą maską, bo ja już jadłam. No i przegrałam z Lilą właśnie, bo grałyśmy sobie. Zaczęłaś? Jeszcze raz zagramy.
Poczekaj.
No, 3, 2 i 1, tak? Dobra, mogę pierwsza? Okej.
Tylko możesz...
2.
Ja dwa.
Ale czemu tak nie mogę wbijać? Czy mogę?
Nie, tak nie możesz.
No, ale mi tak ustawiło. <laughs>
No to którym?
Dobra, no to obróć mi to tak, żebym mogła palcami tutaj dobrze. A, 3, 3, 3, 3, 3, 2, 1, 1, 2. <laughs> Chyba tym razem mama wygra. 1 i teraz Lila. Yeah, yeah, yeah. Tym razem mi się udało, ale wcześniej, moi drodzy, wygrała Lilu.
Kochani. Ale kochani, to jest takie twarde, normalnie mogę już tutaj dotykać, to jest już takie.
Widzisz, co kobiety muszą przeżywać całe życie.
Ojejku, beauty is pain.
Kremuję troszeczkę nosek na przykład, albo rączki możesz sobie, jak chcesz, pokremować.
Dlaczego wszystko ładnie pachnie?
Kokosami.
No wonder I like it.
Pokaż. Nosek? Czy ty osmarujesz w końcu?
No.
No to się zmywa maseczkę. I zabieramy się z dziewczynami za oglądanie jakiegoś albo filmu, albo serialu. Mamy już odpalonego Netflixa i szukamy czegoś. Szkoda, że nie możecie nam teraz polecić w komentarzu czegoś, ale coś sobie znajdziemy.
Talerz?
No, zaraz jeszcze Lila popatrzy i możesz popatrzeć. Dobre.